Mnie widzisz na jakiejś imprezie, na jakiejś gali, nawet nie podchodź do, ode, do mnie, nie podchodź do mnie, bo dostaniesz fucking z bani.
Artur, to jest patriotyczna rozmowa?
Przepraszam.
To się nie zapomina. Ostatnia wygrana osiemnaście lat temu, ale jednak, jednak jest.
Ale zobacz.
Polski orzeł.
Na zakończenie poprosimy o kopnięcie i twoją słynną obrotówkę.
Ale tu jest już widać trochę sztywniej ze stójki. Tak. To cały czas to są orły, czy już jesteśmy wilkami?
To jest ten czas, gdzie orzeł biały przemienia się w wilka białego.
Tom, Tomku, od osiemnastu lat nie udało się wygrać. Ostatnio też widzieliśmy nagranie z Pod Pałacu Kultury, gdzie również była przegrana. I nazywasz Tomka Majewskiego, że jest samobójcą. Jakie ty widzisz swoje szanse w tym starciu? Bo już od bardzo dawna nie zaznałeś tego smaku zwycięstwa.
dwa tysiące siódmy rok to była walka z Toto Mubengą, ostatnia wygrana w ringu zawodowym, później była seria porażek. No wcześniej każdy też pamięta bogatą karierę, no bo o tym nie możemy zapominać, że był, było Sydney, były Igrzyska Olimpijskie, był ćwierćfinał, także bardzo dobry wynik. Było szesnaście pierwszych wygranych przecież walk zawodowych, ale później trochę się to załamało i tak ludzie zastanawiają się, czy powróci stary dobry Binio i dlaczego mamy w to uwierzyć, że po osiemnastu latach Binio wychodzi i pokazuje swoją klasę.
Dlatego, że walka, która zdecydowała, że ja podjąłem decyzję tutaj, że odchodzę z tego boksu, to była walka z Demetriusem Kingiem. Kingiem, nie Don Kingiem, tylko Demetriusem Kingiem, której nie ma w internecie, ja jej też nie mam. Tam było bardzo, bardzo krwawo. Ja tą walkę wygrałem punktem, z tego co pamiętam. Bardzo krwawa walka. Jeżeli, jeżeli patrzymy się na boks pod kątem, że boks potrafi ująć nam część zdrowia, to na pewno to była ta walka. Nie, ale wygrałem, zdecydowałem się, że odejdę. Później te kolejne walki miały mało do czynienia z moją misją pięściarską. Ale tutaj, tu, będąc tutaj, tu w tej chwili, tu i teraz, a jestem jakiś odświeżony. Nie wiem, te, te lata, wiem, że mam swój wiek, pięćdziesiątka na karku, ale, ale jestem odświeżony psychicznie.
No Tomek ma prawie sześćdziesiąt, także tutaj wiek, wiek nie jest żadną wymówką.
Jeszcze więcej.
Dla, no nie, dokładnie, dlatego,
Spokojnie, jeszcze nie mam, jeszcze nie mam.
Cztery miesiące, cztery miesiące.
Trzy i pół.
dlatego chciałbym się spytać mojego rywala, o ile chce udostępnić, nie, w jaki sposób, bo ja mogę jemu przedstawić, w jaki sposób ja wygram walkę. I to zobaczymy, to na, na żywo za kilka dni, tak? ósmego lutego. Ale, ale
No to z chęcią się dowiemy.
No to rzucaj, rzucaj ten scenariusz.
Tomku, ale to, ale najpierw chciałbym się spytać Tomka, w jaki sposób on jest w stanie mnie pokonać.
Z chęcią się dowiemy.
Tak teoretycznie, jak on to widzi.
Artur, teoretycznie to ja nie mam żadnych szans. Jestem starszy, e, jakby to powiedzieć, doświadczenia, dwadzieścia pięć razy wychodziłeś do zawodowych walk. Nie wiem, ile masz amatorskich, ale podejrzewam, że ze sto pięćdziesiąt.
O, około stu, nie około stu.
Około stu, okej. E, Teoretycznie e, nie mam szans. Natomiast tak, e, jedna rzecz jeszcze chciałem ci powiedzieć, bo ostatnio mnie trochę tak, e, jakby to powiedzieć, powiedziałeś, że Mike Tyson też był, e, też był mały, kiedy staliśmy twarzą w twarz. Mm, e, Tylko zapomniałeś o jednej rzeczy, że Mike Tyson jest o rok młodszy ode mnie.
Spoczko, ale w historii świata całego, w historii boksu był tylko jeden Mike Tyson. I ja nie myślę, że to jest twój wujek albo bratanek.
Nie, nie, wystarczy spojrzeć na mój kolor skóry, na pewno, na pewno e, nie jestem e, ani nawet białym Tysonem.
Tak jest.
Natomiast w czym upatruję? W woli walki, w determinacji i w tym, że chcę ci udowodnić, że nie możesz reagować agresją na każdą rzecz, z którą ty się nie godzisz. I chcę po prostu się postawić. To nieważne, czy byłbyś to ty, czy ktoś inny, ale po prostu ta sytuacja jest e, dla mnie wykładnią tego, że ja muszę zawsze gdzieś podjąć wyzwanie. Każdy z was musi podjąć wyzwanie, bo zawsze może wam się trafić ktoś na ulicy, drab, który wam będzie groził, będzie napastował waszą rodzinę czy kogokolwiek, czy będziecie musieli kogoś bronić. I trzeba się postawić. I ja jestem tylko tym zmotywowany. Co będzie w walce? Walka pokaże. To jest o, o, o wyświechtany obiegowy zwrot, ale mm, e, ilu facetów było bez szans, ilu facetów było skazanych na porażkę, a jednak dawali radę, wygrywali, przegrywali, ale podejmowali walkę. Ja tą walkę podjąłem, pod, no inaczej, podejmę ją w e, sobotę, bo jeszcze do wyjścia jest troszeczkę czasu, więc e, ja ją w sobotę podejmę.
Tomku, y, ja wiem, że ostatnio być może sobie wyleliście trochę za mało, ale ty nie ze wszystkim się zgadzasz, y, co mówi twój rywal. Która z tych rzeczy jest taką największą kością niezgody pomiędzy waszymi poglądami?
Znaczy przede wszystkim e, same poglądy, chodzi o, o wykładnię poglądów, to znaczy jeśli ty masz inne poglądy, jeśli ty masz inny sposób spojrzenia na świat, to co to znaczy, że ktoś będzie chodził i cię bił za to, że ty masz inne poglądy? No sami odpowiedzcie młodym ludziom, którzy nas dzisiaj oglądają, słuchają. Ja potrzebowałem tej platformy. Chciałem tą platformę, żeby zrobić taką wykładnię. Nie bójcie się swoich poglądów, nieważne jakie macie. Macie swoje poglądy, nikt nie ma was prawa straszyć ani bić za wasze poglądy. Możecie dyskutować, możecie się wymieniać, możecie rozmawiać, ale nie możecie bić się o poglądy. Chyba że chcecie walki, no to wtedy wychodzicie i udowodnicie. Jak to mówią, oko za oko, ząb za ząb, a potem świat zostanie bezzębny i ślepy.
Chciałbyś, Binio, coś na to odpowiedzieć, bo to było wszystko w twoim, w twoim kierunku.
Gruby statement, gruby statement.
W twoim kierunku były te słowa.
Częściowo się możemy zgodzić z, ze słowem mojego rywala, że miejmy, każdy jeden z nas, miejmy swoje poglądy, lecz nie zapominajmy jednej kluczowej, jednego kluczowego faktu, że białe to białe, a czarne to czarne. I Tomku, dla ciebie, na ciebie w sobotę śmierć nadchodzi.
Śmierć zawsze towarzyszy każdemu z nas. Jeśli ludzie nawet nie wierzą w śmierć, to wystarczy przejść się na cmentarz. Ale naprawdę nie odsyłaj mnie jeszcze tam, Artur, bo ja jeszcze spokojnie parę rzeczy mam do załatwienia na tym świecie, ale okej, rozumiem, przyjmuję, przyjmuję to na, na klatę, będziemy się bili, rozumiem, że nie będzie litości i ja ci też tej litości nie okażę.
I znowu widzisz, złapałem cię za słowo, teraz będziemy się bili. Ja się na przykład nie biję. Ty może jesteś, ty masz doświadczenie w biciu tu, to tam. Ja walczę jako olimpijczyk, ja walczę od wielu, wielu lat. Za mało lata jeszcze biłem się. Trochę na ulicy, trochę ten, się biłem w szkole, tam w Kanadzie, bo było czasami tak, że ci dokuczają jako imigrantowi z Polski, jako ogólnie imigrantowi, a mi z Polski. Także się biłem, ale później zacząłem walczyć i każda jedna moja, moja walka od długich, długich lat to tak jak taniec. Także jestem gotów wykonać, na tobie pokazać mój kolejny taniec wojenny i będzie dobrze, a ciebie będzie bolało.
Tomku, ty w, na swoim live'ie powiedziałeś takie słowa, że nasz orzełek nie zachęca, ale odstrasza od patriotyzmu. Jakbyś mógł teraz to rozwinąć.
To wiadomo, jak wygląda życie Artura obecnie, tak? Ja nie chcę wnikać w to, co działo się w Kanadzie, bo ja nie znam tego życia. Wiem, że wychodził pod polską flagą wielokrotnie w Chicago, walczył w Chicago, nie w Kanadzie, w Kanadzie też, ale w większości w Chicago. Ja to nawet obserwowałem z zainteresowaniem, tak? Natomiast uważam, że ta forma promowania patriotyzmu, absolutnie ja się z nią nie godzę, tak? To są proste hasła, okej, może ludzie potrzebują prostych haseł, ale też y, za prostymi hasłami musi iść coś dalej. Nie może być tylko au, au i tak dalej, tylko po prostu muszą być głębsze, głębsze treści. Ja uważam, że patriotyzm to nie jest rzecz na pokaz. To jest rzecz, którą każdy ma w sercu. Nieważne, jakie masz poglądy, nieważne, kim jesteś. Jak przyjdzie czas próby, wtedy pokaż patriotyzm. Nie, nie bazuj na nim, nie chodź, nie opowiadaj, bo jak przyjdzie weryfikacja i okaże się, że tego patriotyzmu nie okażesz, to kim się okażesz?
Uważasz, że jest pozerem, że robi wszystko na pokaz, czy nie?
Nie, ja tak nie uważam. To znaczy ja uważam, że robi dużo rzeczy na pokaz. Artur... E, poczekaj chwilę.
Przed chwilą tak powiedziałeś, Tomek.
E, Art, przepraszam.
Zasugerowałeś.
E, Artur e, skończył psychologię.
Nie, nie skończyłem, ale dwa lata.
E, ja, przepraszam, studiowałeś.
Dwa, studio...
Okej, studiowałeś. Przepraszam, Artur, bo właśnie nie, to było niedoprecyzowane.
Studiowałeś psychologię, więc wiesz, jak ludźmi kierować, jak nawet manipulować. No ktoś...
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wmawiaj mi coś, wiem, nie wiem.
Ale dwa lata psychologii?
Rozgrywasz to psychologicznie.
A, ale za, zabijałem czas, studiując psychologię i socjologię, y, zabijałem czas, żeby się y, dostać, przejść te wszystkie kwalifikacje, dostać się w dwa tysiące do Sydney.
Tak, okej. I miałeś, miałeś dwa lata, jednak pobrałeś te nauki, wiesz mniej więcej, jak działają mechanizmy.
Dobre oceny.
Mechanizmy społeczne, mechanizmy ludzkie.
A to racja, to racja.
Myśl... Okej. Teraz tak, Artur, ja uważam, że patriotyzm sprawdza się na wielu frontach. Nie wiem, czy pamiętasz, bo byłeś wtedy w Kanadzie, dwa tysiące siódmy rok. Spróbuj, spróbuj wrócić pamięcią do tego czasu. Mówi ci coś nazwisko Robert Dziekoński? Dziekański, przepraszam. Robert Dziekański?
Robert Dziekański, coś mi to mówi, czekaj, coś mi to mówi, Dziekański.
To ja, to, okej, to ja ci powiem. Może możesz nie pamiętać, bo to wiadomo, jest pytanie z nagła.
Dziekański, ty, a nie zabili go wtedy ten?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Policja w Kanadzie, w Vancouver, na lotnisku.
Polaka zabili.
Pamiętajmy, że kanadyjska policja zabiła Roberta Dziekańskiego, co, który był całkowicie niewinny. Pamiętam.
Dlaczego ty wtedy nie rzuciłeś kanadyjskiej flagi? Dlaczego nie protestowałeś, kiedy zabito w, w Ottawie na lotnisku Polaka, który czekał?
Nie, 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 Tomku, zaraz, zaraz, nie, nie. Yy, tak oficjalnie to, tego, ja wtedy nie miałem tego rozgłosu, żebym, nawet nie myślałem, że mogę coś takiego zrobić, ale nie miałem tego rozgłosu, ani Facebooku, ani YouTube, ale uwierz mi, wiele razy, wiele razy wtedy, w tamtym okresie, nie, po jego śmierci, po jego zgonie, normalnie Kanadyjczykom, nie, do imigrantów, do imigrantów zamieszkujących w Kanadzie nie, ale do Kanadyjczyków wiele razy im wytykałem to. You know what I mean? I could tell you in English what I told them. Rozumiesz? Mogę ci powiedzieć w języku angielskim, co im powiedziałem, ta, a powiedziałem im, że wasz rząd, wasz kanadyjski rząd zabił człowieka, dobrego człowieka, niewinnego. I mówię, i to jest wasza Kanada?
Nigdy nie słyszałem,
Mówię, co to nie Afganistan?
nigdy nie słyszałem, że ty to powiedziałeś. Teraz mówi.
Powiedziałem wiele razy na ulicy.
Powiedziałeś? Jeśli powiedziałeś, to szacunek, ale ja nie słyszałem tego.
Powiedziałem.
Ja bym na twoim miejscu rzucił kanadyjską flagę wtedy.
Proste, wy, nie tylko ty.
Wyparłbym się, jeśli zabijają Polaka.
Nie, spoko, ja, ja, ja do Kanady nie, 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 nie mam żadnych tam sentymentów i ten, nie? Yy, kraj, kraj piękny, ale ludzie, ludzie zgubieni.
Ale wrócę, daj mi, Artur, daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć. Jeszcze jedna rzecz jest. W Polsce też wydarzyła się taka sytuacja. W Polsce była bardzo podobna sytuacja, bo ty powiedziałeś też o tym, że friki, patologia i tak dalej. W Polsce wydarzyła się taka sytuacja, był chłopak, którego, którego policja też zabiła na komisariacie. I powiem ci jedną rzecz. Powiedziałeś, że wiadomo, że to jest patologia, influencerzy. Powiem ci, że jeden influencer, który jest bardzo ważny dla tej organizacji, Maksymilian Wiewiórka, stał pod komisariatem i protestował. I to jest y, Objaw patriotyzmu, że chłopak, który jest influencerem, jest tutaj mistrzem tej organizacji, wyszedł i protestował. Ja nie widziałem ciebie na protestach gdzieś, powiedzmy, w tej sytuacji czy w innej sytuacji. Okej, wtedy ciebie nie było, ale w sytuacji Roberta Dziekańskiego, bo powiem ci tak, my w Polsce tu ogromnie przeżywaliśmy wtedy tą sprawę. dziesięć godzin czekania na lotnisku, facet zatłuczony teaserami na lotnisku, kiedy jego mama była ścianę obok. To było straszne. Ja, nie mów mi, że nie było Facebooków, czegokolwiek. Myśmy to wiedzieli. Nie wiem, dlaczego ty mówisz, że, że do ciebie tam to nie dotarło od razu.
No to tutaj, tutaj, tutaj odbitka w kierunku Artura, żeby miał okazję mm, trochę odpowiedzieć na, na te zarzuty, które były dosyć długie i mocne w twoim kierunku, bo to jest podważanie tego patriotyzmu, o którym tak często, Artur, mówisz. I jaki ty masz apel i jak chcesz na to odpowiedzieć? No bo gdzieś tutaj twoje wartości zostały mocno przez Tomka naruszone i podważone.
Ja nie podważam jego wartości. Okej, Maciej, nie podważam jego wartości, tylko pytam, gdzie wtedy byłeś, co wtedy zrobiłeś? Artur, to są konkretne sytuacje patriotyzmu, kiedy trzeba pokazać jaja, wyjść, powiedzieć, zaprotestować i o to mi chodzi. I to zaprotestował influencer, człowiek, który, o których ludzie, o których mówiłeś, że to jest patologia, bo to są freaki i tak dalej. Freak fighter.
Po pierwsze się odniosę do tych walk dziwolągów. Taki tytuł jest Freak Fighty, nie? Wy sam, a powiem wam, że na przykład w tym, w tym gronie, w którym się znajdujemy dzisiaj i poznałem kilku znakomitych, znakomitych ludzi, którzy mają, zawodników, którzy mają do czynienia tutaj ten, wszystko jest cacy. Patologia w te friki wchodzi poprzez niektóre os-, o, o, te, o, przez niektóre osobistości, na przykład nie, Confident Najman, albo i tam jest ich tam kilku, nie? Ogólnie grono jest tacy, inaczej by tutaj by nie było. Po, po, popatrzcie, co się wydarzyło kilka dni temu na ostatniej mini konferencji, gdzie jakaś osoba dołącza do naszego grona i ja wchodzimy na żywo i ja po chwili zauważam, czy coś jest nie w porządku. I dochodzi mi informacja, że jakiś transgender. Byłem, no już nie mogłem wytrzymać, dlatego że tutaj jest wszystko, wszystko jest elegancko, ja nadal tutaj jestem, jak zauważysz. Rozumiesz? Ale ja, jeżeli ja czuję, widzę patologię, która się kręci wokół mnie, albo siada jakiś te-, transwestyci, wychodzę. Rozumiesz? I tutaj, i, i, i tu jest właśnie cały sekret, że tutaj nie chodzi, że cały fame jest zgorszony. Tylko organizatorzy Fame'u czasami sobie dobierają, jak zauważę, poszczególne osoby w Rosji, którzy, osobistości, które są, które są chore, patologiczne i szerzą tą patologię i dają złe odzwierciedlenie całej federacji.
Ale trochę, Artur, odbiegłeś od tematu, bo pytanie było o ten patriotyzm i o, o ten zarzut ze strony Tomka.
Co do patriotyzmu, nie ma drugiej osoby na świecie, drugiego Polaka na świecie, który był, kochał Polskę tak bardzo, jak ja kocham Polskę, zawsze kochałem, nie? Um, dlatego ja stworzyłem całą watachę, całe grono. Jest nas tysiące, tysiące, nie dziesiątki, nie setki, są nas tysiące.
Artur, na Boga, hipokryzja, ale stworzyłeś, stworzyłeś e, społeczność, ale ty sam chodzisz i rozbijasz się, straszysz.
Orłów, orłów białych.
Mnie straszyłeś, straszyłeś inne osoby. W swojej rodzinnej Bielawie też, też dotarły do mnie wcześniej informacje. Ja nawet mówię, dobra, okej, chłopak miał trudny moment, ale w Bielawie też miałeś problemy, zaczepiałeś ludzi, robiłeś problemy. Wiem...
Nie wiem nic, nie wiem nic o tym, powiedz bardziej szczegółowo. No i no co w Bielawie, co robiłem?
No...
Ja mam szacunek w Bielawie, moja Bielawa.
No byłeś w Bielawie, była gala też, była gala sportu walki, którą robił, którą organizował Sławek Grabowski. Tam też były incydenty.
Przez, przez z Be, Beba, pozdrawiam wszystkich orłów z Bielawy, Beba, Arnold i Beba Junior i cała wataha orzełków z Bielawy, pozdrawiam was. Przez Bebą jesteśmy na ty cały czas. O co chodzi?
Ale to nikt nie, nie, nic nie mówi, że jesteś na ty, ty.
Ale nigdy nie byliśmy. A ty sobie że coś tam było. Nie, nie było. Wszystko jest...
Niczego nie było? No to nie wiem, to chyba jakieś naprawdę plotki do mnie dotarły.
No nie. Na sto procent.
Maciek, Maciek,
Binio, ale Tomek trochę sugeruje, że zastraszyłeś jego jako swojego Polaka, rodaka.
Zastraszył, nie, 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 nie zastraszył.
Ale, ale, ale obrażał, tak?
Nie.
Zgroził mi, no przecież
No nie, no.
Że, że swojego Polaka, rodaka po prostu obrażałeś, jakim był Tomasz Majewski.
Ale z, z czego to wynikło? Jeżeli ja powiedziałem, że Tomkowi więcej wywiadów nie udzielam, bo ma lewackie poglądy na ten...
masz takie prawo.
Ma, no i tutaj nagle zauważmy, co, co się dzieje ze strony...
Nie mam lewackich poglądów.
I co się... Dobrze. Dobrze, powiedzmy, że się pomyliłem, ale ty tego nie uznałeś w ten sposób i cała żygowinka idzie ze twojej strony na mnie, ta, ta cała agresja na mnie, a teraz próbujesz jakoś to obrócić do góry, że to ja tą agresję do ciebie. No nie, ja powiedziałem, że masz lewackie ten i, i nie dostajesz ten, i mówię, nie podchodź do mnie, mówię i, i spoko, ale ja ci nie ubliżałem ani
Nie.
Maciek, Maciek,
słowem, ani ten, a później, a cała ta żygowinka wyszła od ciebie, ja mówię, ja pierniczę, co za oszołom, nie?
Ale Artur, to, to trochę odbijasz piłeczkę, bo tak naprawdę to ty pierwszy
Maciek.
Jak nie było?
rzucałeś mocne słowa w kierunku Tomka, a Tomek tylko na swoich live'ach odpowiadał na twoje wypowiedzi po tym wywiadzie.
Nie było tak, nie było.
Czas na odpowiedź dla naszego orzełka. E, Binio, a propos jeszcze twojej spiny z Tomkiem, to ty zacząłeś to wszystko, to ty zacząłeś e, w mocnych słowach zwróciłeś się do Tomka, także tutaj,
E, przy, przywróć te słowa, przypomnij.
No to była twoja wypowiedź na, na stories po tym wywiadzie, że sobie przypomniałeś, co to, jakie miał poglądy, jakiego wywiadu Tomek udzielał.
no to zaraz ci nawet, no to zaraz ci nawet pokażę nagranie, bo ja gdzieś nawet mam, spokojnie, zaraz, zaraz, zaraz.
Pierwsze, pierwsze słowa, co padły ode mnie w stronę Tomka, że wywiadu więcej nie daje i nie podchodź do mnie.
Yy, dobra, ja wszystko już mam, czekaj. Dzisiaj się przygotowałem, słuchajcie.
Ja, ja mam pytanie, kto mi wypił te napoje?
Nikt nie ma, żebyśmy nie rzucali.
A, przepraszam.
Dobra, czekajcie.
I fucking ta. To jest fucking kurwa bardzo fucking e, toksyczna, toksyczna szuja. Toksyczna szuja. Jebać go. Tomciu, następnym razem, Tomciu z Fight Sportu, następnym razem jak mnie widzisz na jakiejś imprezie, na jakiejś gali, nawet nie podchodź do, ode, do mnie, nie podchodź do mnie, bo dostaniesz fucking z bani, z bani. Te. Szczółka tak dostaniesz fucking kurwa, tak ci wyjebie kurwa fucking ta, nie podchodź do mnie, to jest fucking pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. To jest fucking cymbale jebane.
Artur, to jest patriotyczna rozmowa?
Przepraszam.
Okej.
Dobra, to może nie po pol-, znaczy nie po angielsku, polsku.
Ale jak mamy, przepraszam, to
Z- zapraszam do twarzą w twarz.
Dziękuję, że to powiedziałeś po polsku.
To jakiś nowy program?
przed
Chodź, chodź.
Kurwa, twarzą w twarz, czy co?
twarzą w twarz,
<laughs> Jakiś nowy program.
fucking prawie z bani poszło. No.
No nie, no bo nie można mówić po angielsku, tak? No bo Orzełek nie rozumie.
A, no tak, dobra, zapomniałem.
Jest y, twarzą w twarz Artur Binkowski versus Tomasz Majewski po raz kolejny. Przed wydarzeniem Fame dwadzieścia cztery Underground.
Jakieś panowie jeszcze słowa do siebie?
Tylko fucking bez baniek prosimy tutaj na tym spotkaniu twarzą w twarz.
Yeah, yeah, straight up. Wanna say, say all the best to all the boys all over the world, especially in T O, T-Dot, in Canada.
My nie rozumiemy. Tom, y, Tomku, po polsku.
Then you gotta learn some English, my friend.
We don't understand.
Well, uh, White Eagles, our white power.
Polish Eagles. Polish Eagles. Fly high. Fly high.
Pozycja bokserska do publiczności. Słuchajcie, Tomasz Majewski i Tomasz Binkowski. Boks trzy. Artur, Artur, oj, już mi się pomyliło.
Oleż tutaj grubo! Już zły, wściekły. Biały wilk. Biały wilk podrażniony jeszcze przed tym pojedynkiem na Fame dwadzieścia cztery.
Biały wilk.
Co tu zobaczymy? Czy to będzie orzeł latający, czy jednak nocny biały wilk? Jest praca na nogach. Lewo, prawo, in, out. Ciosy proste. Artur Binkowski, widać, tego się nie zapomina. Ostatnia wygrana osiemnaście lat temu, ale jednak, jednak jest.
Ale zobacz.
Polski orzeł dolatuje do basenu.
Dobrze, słuchajcie, wielkie brawa Wolowi.
Au! I obrotówka!
Tak, mamy to! Dobrze.
Obrotówka!
Ale właśnie my czekamy na kopnięcie.
Ale były ruchy, Artur, były ruchy, były ruchy.
Oko, słuchajcie, oko za oko, ząb za ząb, teraz Tomasz Majewski.
Walka z cieniem, ale z kopnięciami i kopnięcie żurawia na zakończenie.
Walka z cieniem. Ale tak, na zakończenie poprosimy o kopnięcie i twoją słynną obrotówkę.
Ale tu jest już widać trochę sztywniej ze stójki, tak jest, okrężne kopnięcie na głowę. Ale tego nie będzie w tym pojedynku. Ale czy będzie jeszcze obrotówka na zakończenie, która mogłaby strącić każdemu głowę? Nie, nie, są ciasne spodnie, nie będzie obrotówki.
Słuchajcie, wielkie brawa, wielkie brawa dla Tomka. Co sądzisz, co sądzisz, Orzełku?
Dostanie lekki masaż twarzy. Słabe, to było bardzo obrzydliwe.
Zakończenie, ale, ale no to będzie może kolejny pojedynek, bo powrócił stary Binio. Czat już wie, że Binio wchodzi do tej areny zmagań przygotowany.
Ja tutaj jestem, ja jestem tutaj na jedną walkę, żeby zrobić porządek z tą patologią, która się wiąże z fejmem, rozumiesz, z niektórymi nieudaczniki, nieudacznikami, którzy fucking czasami tutaj wbijają pod, pod nazwą Paruwa Najman Confident, albo, albo tam są inni, nie? Ale tutaj, ale to, co, ale to, co powiedziałeś teraz, że coś za te, ty, ten rynsztok, który wychodzi, teraz straciłeś, u mnie straciłeś cały, cały,
Ale nie ma tutaj Marcina, to nie obrażamy. Że Paweł,
A, Paweł, Paweł. No masz...
cały szacunek, cały szacunek, wiem, że
straciłeś cały szacunek.
Walkę masz,
straciłeś to sobie,
Olimpijczyka.
walkę masz, walkę masz.
Mamy.
Ja, ej, ej, dobra, to dobrze, pa...
straciłeś szacunek, tak, rozumiesz, że, że same słowo transwestyci ci wychodzą, ty nie ma tu nikogo,
Słuchajcie, po, po, powiem tak. To, słuchajcie. Nie, słuchajcie. Ej, ja uważam tak, e, nie jestem za promowaniem tego typu, typu e, rzeczy, tylko chodzi o to, że...
to po co o tym mów?
Poczekaj, poczekaj, bo to by był akurat żart, to, bo to jest na świecie i się dzieje, to są ludzie, którzy się rodzą z tym, to nie są ludzie winni, oni tego tak nie chcieli, no tak, tacy się urodzili, e, zażartowałem sobie z tego.
Panowie, dobra, ko- kończymy.